Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam Was jak co niedzielę na kalendarz adwentowy. Unboxing dzisiaj trzy firmy w jednym kalendarzu adwentowym. I uwaga, wszystkie produkty są pełnowymiarowe. Jeśli chcecie zamówić ten kalendarz, łapcie teraz kod rabatowy przez 11 dni, czyli do 11 listopada włącznie, jest w promocyjnej cenie. Wszystkie informacje znajdziecie pod filmikiem w opisie. A jakie firmy w tym kalendarzu? Banana Beauty, czyli coś do makijażu, HelloBody, pielęgnacja i Mermaid plus Me, czyli w skrócie będziemy mówić M plus M. Produkty dość drogie, produkty do włosów. Zapraszam, otwieramy. Po otwarciu kartonu czarno-białego wyłaniają się przepiękne, kolorowe kartoniki, czyli nasze okienka od numeru 1 do numerku 24. Także otwieramy. A jeśli chodzi o cenę kalendarza, to regularna cena to 159 euro. Ja go zakupiłam za 143, udało mi się zdobyć kod rabatowy, ale uwaga, teraz kosztuje jedyne 111 euro i 11 eurocentów, czyli 1, 1, 1, 1, 1, 5 jedynek. Także zobaczcie koniecznie do opisu, tam wszystkie informacje. A ja się biorę już za otwieranie tych przepięknych, kolorowych kartoników. I mamy numerek 1. A tutaj kryje się pierwszy produkt HelloBody. Krem do twarzy. Oczywiście zapach kokosowy. I uwaga, właśnie dużo produktów w tym kalendarzu jest o zapachu kokosa. Jeśli ktoś nie lubi takich mdłych, kokosowo-waniliowych zapachów, to nie polecam. Ja miałam HelloBody właśnie piankę do mycia twarzy, bardzo mocny, intensywny kokosowy zapach. Po 2 tygodniach już mi się troszeczkę znudził, no ale właśnie, jeśli ktoś nie przepada, to nie polecam. Mamy tutaj 50 gram, pełnowymiarowy produkt, jak wszystkie. 50 ml, inaczej mówiąc. Pierwszy produkt za nami. Więc otwieramy dwójkę. Dwójeczka. I tu znajdujemy pierwszy produkt do makijażu. Firma Banana Beauty kryje to opakowanie nawilżające kolorowe masełko do ust. Mamy oczywiście napisy w języku polskim, super. Sprawdźmy kolor.
Taki różowy, delikatny. Mi się kojarzy to raczej z wiosną. Tak samo te produkty kokosowe lato, wiosna, także na pewno zostawię je sobie na później. I tu mieliśmy Banana Beauty w dwójeczce, produkt makijażowy. A co kryje trójka? O, czwórka się przewróciła. Poczekaj, zaraz się otworzymy. W tej chwili otwieram numer 3. I tu, jak się domyślacie, mamy kolejny produkt, trzecia firma, trzeci produkt. M plus M kokosowy szampon do włosów. Nawilżanie i oczyszczanie. Pełnowymiarowy, oczywiście już nie będę się powtarzać, 250 ml. Ciężkie opakowanie. I uwaga, właśnie sprawdzałam na tej stronce, jest super promocja, wszystkie produkty po 5 euro, także zajrzyjcie koniecznie na tą stronkę, a ja tu ustawię sobie szampon. No i do czwóreczki przechodzimy. A tu znajdujemy kolejny produkt od Banana Beauty i jest to maskara. Tak prezentuje się opakowanie, jest całe brązowe, czyli domyślacie się, jakiego koloru jest ten tusz do rzęs. Oczywiście brązowy i daje nam efekt liftingu rzęs, czyli podnosi i podkręca. A w numerku 5 co znajdziemy? Produkt od firmy HelloBody. Mamy tutaj różany spray do twarzy, tonizujący, czyli tonik w sprayu 100 ml. Różana bryza? Można tak przetłumaczyć. Jest opis w języku polskim i mamy tutaj nawilżający, orzeźwiający spray do twarzy z wodą różaną. No i Mikołajki, numerek 6. Od Banana Beauty makijażowy produkt. Mamy tutaj kredkę do oczu. Czarne opakowanie, a kredka jest w kolorze granatu. Ciemny granat, jak możecie zobaczyć. I taka żelowa konsystencja, nawilżająca, miękka. Taka jest nazwa chyba tego odcienia. Badass Baby. <laughs> Nie wiem, czy widać. O, teraz. Numerek 7.
HelloBody, kolejny produkt aloesowy, żel do mycia twarzy, 125 ml. I mamy tu napisane oczyszczający żel do mycia twarzy z aloesem i wodą z ogórka do codziennego stosowania. Do mycia twarzy i szyi. Otwieramy numer 8. A tu kolejny produkt M plus M. Mamy tym razem odżywkę do włosów. Duża pojemność, a dokładnie mówiąc 200 ml z ekstraktem hibiskusa. Dziewiątka. A tutaj znajdujemy kolejny produkt od Banana Beauty. Cóż to jest? Bezbarwny top coat do rzęs nadaje wodoodporne właściwości maskarze. Aha, czyli będziemy go nakładać na maskarę już, czyli pomalowane rzęsy. Tak się prezentuje. <laughs> Ładne opakowanie. Takie kropelki wody. Nakładamy na maskarę, aby nam się nie odbijała. Taka szczoteczka silikonowa, aby nam się nie odbijała na przykład na górnej powiece, czy tam dolnej pod właśnie okiem. Rain on Me. Ciekawy produkt. Na pewno mi się przyda. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, a ja otwieram już okienko z numerem 10. A tu ciężki produkt. HelloBody mamy kokosową maseczkę do twarzy. 50 ml. Opakowanie na pewno jest szklane, bo dosyć ciężkie. Tak jest, szklane opakowanie. Zobaczcie, jaki kolorek, czyli można powiedzieć taka glinka różowa. Maseczka ma nam dać, zapewnić matujący efekt. Wszystko piszę na opakowaniu, już czytam. Tu będziemy mieć słoiczek. I mamy tak, głęboko oczyszczającą maseczkę do twarzy z różową glinką, która wchłania zanieczyszczenia i nadmiar sebum dla gładkiej i matowej cery. Wow, to ja chyba sobie zaraz ją nałożę po skończonym filmiku. I przechodzimy do numerku 11. Gdzie jest jedenastka? Tutaj.
Ale super, podoba mi się, że na każdym produkcie jest również opis w języku polskim. O, tu ciekawy produkt HelloBody SOS Rose, czyli chyba różany, ale oczywiście przeczytamy na odwrocie. Preparat punktowy przeciw niedoskonałościom, który skutecznie pomaga zwalczyć przebarwienia i zredukować zaczerwienienia. Ciekawe, akurat mam kilka wyprysków, także 100% przetestuję maseczkę oraz ten SOS. A zobaczmy, jak to się prezentuje jeszcze w opakowaniu. Jakaś tubeczka to jest, czy sztyft? O, tak wygląda. I otwieramy numer 12. No powiem Wam, że jest bardzo ciekawy ten kalendarz. A jak Wam się podoba? Taki nietypowy. 3 w jednym i produkty na pewno do zastosowania na co dzień. I mamy Banana Beauty. Tym razem kryje nam się tutaj pomadka, również w takim różowym odcieniu jak ta w kredce. Zobaczcie, akurat tutaj słońce z okna przebija i dobrze może widać odcień kosmetyku. <laughs> Numerek 13. A tu mamy od HelloBody peeling do twarzy o zapachu kokosowym. 100 ml. Co kryje 14? Lekkie opakowanie, no i produkt do makijażu od Banana Beauty. Tym razem coś do ust. Już otwieramy. Mamy tutaj kolorowe masełko do ust, czyli drugi taki sam produkt, ale spójrzcie, jaki piękny odcień. Bardziej w tonacji ciepłej, czyli pomarańczowym. No jakoś tu ułożymy, później zrobimy krótkie podsumowanie kalendarza. Zapraszam na sam koniec filmiku, a ja otwieram numerek 15. Tu mamy produkt HelloBody i jest to serum z peptydami 5%, a pojemność to 15 ml.
I kolej na 16. Duże opakowanie. I co ono kryje? Wow! Kokosowa maska do włosów 200 ml. Tak jak mówiłam, zobaczcie koniecznie na tą stronkę. Tak się nazywa. Dostaniecie w opisie link oczywiście. Wszystkie produkty po 5 euro. Nie wiem, do którego jest ta promocja, także zajrzyjcie jak najprędzej. A ja ułożę sobie może tutaj i przechodzę do numeru 17. A tutaj kryje się Banana Beauty i mamy tutaj highlighter, czyli rozświetlacz kremowy w sztyfcie. Sprawdźmy odcień. Tak się prezentuje stick. Przepiękny błysk, rozświetlenie, wykręcany. Nie będę może używać, bo do kogoś poleci ten sztyft. O, tak może być. I numerek 18. A tutaj mamy HelloBody. Jest to booster serum do rzęs i brwi. Wzmacniające serum do rzęs do uzyskania grubszych, piękniejszych i dłuższych rzęs w 6 do 8 tygodni. Taki mamy opis produktu. Przechodzimy do numerku 19. Tym razem HelloBody, również serum, tak jak z peptydami. Tu mamy niacynamid 10%, również 15 ml. W opisie znajdziemy wysoce skoncentrowany booster 10% niacynamidem, który poprawia teksturę i wyrównuje koloryt skóry do uzyskania gładkiej cery. Tak jest taki opis produktu, a sprawdźmy jeszcze, czy tu też również jest z pipetką produkt. Tak jest. I może ja go tak zostawię, abyście wiedzieli, jak wygląda produkt w środku. I numerek 20 przed nami. A tutaj mamy eyeliner Banana Beauty i chyba taki zielony odcień. Już sprawdzamy. Taki ciemnozielony w pisaczku. Sprawdźmy, jak maluje. Wow, ciemny, fajny, na jesienne makijaże będzie idealny. 21 przed nami.
Kolejny produkt do włosów, maseczka, oczywiście ta firma. Jest tutaj papaja Clay Mask i 200 ml. Mieliśmy kokos, mamy również papaję. O, moje zapachy. <laughs> 22 kryje. Krem pod oczy, oczywiście HelloBody, 15 gram, 15 ml. Nie wiem, gdzie tu ułożyć. A, może tutaj. I przedostatnie okienko przed nami, numerek 23. Makijażowy produkt od Banana Beauty. Mamy tutaj mus do ust Velvet z aksamitnym wykończeniem. 12, nie, przepraszam, 4 ml w takim ciemnoczerwonym odcieniu, czyli pomadka w płynie. Pięknie to się prezentuje. No i na koniec numerek 24. A tu kryje się booster do twarzy 30 ml i w opisie znajdziemy lekki booster na bazie skwalanu, który pomaga skórze utrzymać poziom nawilżenia w ciągu dnia. 30 ml i jak to się prezentuje? Tak, w szklanym opakowaniu. I ja Was zapraszam już szybciutko na podsumowanie tego kalendarza adwentowego. 3 w jednym, 3 firmy w jednym kalendarzu. A teraz szybciutkie podsumowanie naszego dzisiejszego kalendarza adwentowego. Mieliśmy 24 okienka i 24 produkty, w tym aż 11 produktów od firmy HelloBody, pielęgnacja. No, powiem Wam, że naprawdę mi się podoba. Ja lubię zapach kokosowy, więc nie narzekam. Jeśli ktoś nie cierpi tego zapachu, to nie polecam, bo jest tutaj sporo tych produktów. W tym 4 produkty do włosów firmy M+M oraz 9 produktów makijażowych od firmy Banana Beauty. No, mieliśmy maskarę, produkty do ust, do oczu, no i dużo pielęgnacji, także no ja jestem na tak. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten kalendarz, czy byście go kupili, czy wydaje Wam się nieciekawy albo za drogi. Czekam na Wasze komentarze, zostawcie łapeczkę i subskrypcję kanału, ponieważ następny kalendarz adwentowy na naszym kanale będzie bardzo ciekawy, tym razem luksusowy, ponieważ będą tam perfumy niszowe. Także jesteście ciekawi, zapraszam Was już niebawem na kolejny filmik z kalendarzem adwentowym, a w tygodniu jeszcze wleci inny filmik, także do zobaczenia. Cześć, cześć!